Na pytanie, czy samochód z napędem na 4 jest bezpieczniejszy, pewnie każdy odpowie, że oczywiście.
Są bezpieczniejsze pod warunkiem, że fizycznie jest ten napęd zapięty. Tu jechałem na samym tyle, na co dzień jeżdżę 86-konną Toyotą, no 200 koni mnie przerasta.
Do testów użyliśmy samochodów z różnych epok. Patrol Patryka nie ma żadnego systemu, nie ma nawet ABS-u. W Patrolu systemy bezpieczeństwa na czym polegają?
Na zapięciu pasów.
Ten Liberty na przykład jest przykładem takiego samochodu, który ma napęd na 4 koła, ale za to ma marne, zwykłe szosowe opony. No i dodatkowo nie ma ABS-u. Jest przedstawiciel nowoczesnej motoryzacji, czyli Jeep Compass w wersji najbardziej terenowej, dodatkowo na zimowych oponach, z mnóstwem systemów zarówno bezpieczeństwa na drodze, jak i takich, które wspomagają jazdę w terenie. Czy zgodzisz się ze mną, że samochód z 4x4 jest bezpieczniejszy? Tak ogólnie.
I tak i nie. W większości naszych terenówek napęd drogowy jest tylko na tył. Także my nie używamy na drodze napędu na cztery koła i jeździmy po prostu jak autem tylnonapędowym, najczęściej jeszcze na MTK-ach i on wcale nie jest jakiś super bezpieczny na drodze.
Szybkie wyjaśnienie, na czym polega problem ze starymi, klasycznymi napędami. Tam po prostu nie ma mechanizmu różnicowego w reduktorze, dlatego jazda z włączonym napędem na suchym asfalcie najczęściej grozi uszkodzeniem napędu. Jest to kłopotliwe, dlatego że na szosie często zdarzają się takie sytuacje, że są odcinki mocno oblodzone, jak na przykład wiadukty, czy nieraz złapie nas jakaś ulewa. No i wtedy dla bezpieczeństwa powinniśmy włączyć ten napęd, a jak znowu trafimy na suchą szosę, to go wyłączamy. Takim autem jeździła moja żona do pracy, ja jej tłumaczyłem, że jeździsz normalnie, ale jak będzie taka sytuacja, że jest ślisko, no to po prostu zatrzymujesz się, włączasz napęd na 4 i jedziesz sobie spokojnie dalej. I ona rano kiedyś zadzwoniła do mnie, że no, dała gazu na zakręcie i rzeczywiście trochę ją zarzuciło i zadzwoniła zapytać się, czy teraz może włączyć napęd na 4. Ja mówię, oczywiście zjedź sobie na bok, pociągnij tą wajchę, aż się zapali taka tam lampeczka 4x4 i sobie spokojnie możesz jechać dalej. No i wróciła wieczorem do domu i mówi, że rzeczywiście z napędem na 4 lepiej się jej jechało, autem tak nie zarzucało na zakrętach i tak dalej. Mówi, ale jakoś strasznie wolno jeździć z napędem na 4 koła. Ja mówię, no wiesz co, no raczej jest to niemożliwe, no napęd na 4 koła nie powoduje, że samochód wolniej jeździ. Może miałaś takie wrażenie, nie wiem, wolniej jechałeś, bo było ślisko. Nie, no mówię ci, że jechałam i tam 90 na godzinę max. Wiadomo, że z kobietami się nie dyskutuje, szczególnie z żoną, która zawsze ma rację. No i poszedłem do samochodu, wsiadłem i patrzę, że rzeczywiście ona tą wajchę zaciągnęła tak mocno, że aż ją przełączyła na ostatnią pozycję, gdzie jest włączenie reduktora. I na tym reduktorze autostradą śmigała do pracy.
Ważne, że wróciła cała i zdrowa, samochód jakoś przetrwał. I teraz moja żona jeździ takim samochodem, gdzie właśnie ma stały napęd na 4, nic nie musi zastanawiać się, naciskać, kombinować. Po prostu ten samochód jedzie, czuje się bardzo, że tak powiem, bezpieczna i szczęśliwa i to jest w tym najważniejsze.
Warto, jeżeli jeździsz autem na co dzień, to warto mieć terenówkę, która ma centralny mechanizm różnicowy.
Czyli cały czas masz napęd na 4, który nie jest do końca na 4, bo najczęściej jest na przykład na przód, na tył, ale jak komputer poczuje, że coś się dzieje, no to coś ci tam dołącza.
Ogarnie, tak. I taki napęd szosowy na 4 przydaje się do tego właśnie, żeby na przykład włączyć się do ruchu dynamicznie, żeby ruszyć, żeby auto przekazało tą moc na asfalt i po prostu dynamicznie ruszyło bez zamiatania tyłkiem na lewo i prawo.
Będziemy ścigać się na kreskę w lesie. Liberty będzie tylko z napędem na tył, a Compass będzie w tym swoim trybie auto, czyli to jest napęd na przód i tam dołączany tył. Buksuje, w ogóle ruszenie tym autem pełnym butem w podłogę na nawierzchni, na której nie ma przyczepności, to jest niemożliwe. To jest 200 koni w napędzie na tył. Teraz załączamy tryb na 4 koła. Pewnie znowu zerwie, ale może mniej. Z napędem jest ogromna różnica. Myślę, że jest ze 2 razy szybszy start. W ogóle w końcu mam przyczepność. Zresztą było widać, bo wystartowałem na równi z kompasem.
I rzeczywiście jeżdżąc autem terenowym tylko na tył, w sytuacji, kiedy masz dużo mocy, lekki tyłek, jak dodasz gazu, to wiesz, co się dzieje.
No wiem, zamiata Liberty pięknie od lewej do prawej.
Auto z napędem stałym na 4, z kontrolą trakcji, tak jak ten Compass, wprowadzić taki poślizg podczas ruszania jest praktycznie niemożliwe.
Ciężko, próbowałem. Na każdym zakręcie za tobą próbowałem tak samo jak ty wejść bokiem i Compass w ogóle nie zrywał.
Ej, ale but w podłogę! Czyli to jest jakby bezpieczeństwa element związany z napędem, czy bardziej z kontrolą trakcji?
No to są elementy powiązane, bo w takich autach, gdzie ten napęd jest bardziej rozbudowany, ma komputer, czujniki, bariery, to ta kontrola trakcji steruje także tymi wszystkimi systemami, więc to jest jeden wielki system, który ma na celu jak najpewniej przekazać moc na asfalt.
Czy auto z napędem stałym na 4 na szosie na przykład lepiej hamuje?
Nie.
Prędkość 60 na godzinę na takiej kostce, która jest trochę mokra. Najgorzej wypadł Liberciak ze względu może na opony. Compass oczywiście poradził sobie świetnie i zahamował w sumie najlepiej. Co dla Ciebie jest takim systemem, który pojawił się w nowoczesnych, powiedzmy, samochodach i mówisz, o, fajne to jest. Mi się na przykład podoba ten system jakby monitorowania martwego pola w lusterkach i na przykład w moim samochodzie żałuję, że tego nie ma. Też nie rozwiązuje problemów za Ciebie, no bo jakby on nie blokuje samochodu, żeby nie skręcił, ale informuje Cię, że uwaga, ostrzeżenie. I to mi się podoba.
Na przykład
Co jeszcze? No teraz jakby Coraz bardziej te systemy są nowoczesne i masz na przykład asystenta pasa ruchu, czyli system, który ci jakby utrzymuje samochód pomiędzy pasami, tak? Liniami.
Tak.
No i
Najbardziej przydaje się dla ludzi, którzy wbrew wszystkim zasadom bezpieczeństwa piszą SMS-y podczas jazdy.
znaczy to nie jest taki system stuprocentowy, który pozwala na to, że puścisz kierownicę i piszesz SMS-y.
Nie, szczególnie widać to na jakichś robotach drogowych, jak ten system bardzo się gubi.
To jest taki system, który bardziej ci monitoruje kierowcę, że uważaj, chyba troszkę średnio jeździsz albo coś robisz dziwnego z autem. No tutaj jakby zauważyłem, bo nawet w menu jest taka opcja ustawienia jakby siły tej ingerencji.
Ingerencji.
Jak to ustawisz tak na maksa, to ta kierownica czujesz, że walczy, co nie? Że on mówi, teraz to ja będę prowadził i nie pozwolę ci wyjechać z tych pasów. I to jest dziwne, ale jakby no też jest taka fajna opcja, że możesz to sobie tam jakby wyłączyć, możesz ustawić czułość tego wszystkiego. Przecież nie powiedzieliśmy o najważniejszym systemie, który istnieje już od bardzo dawna, czyli systemie, mówię o ABS-ie.
Klimatyzacji. <laughs>
ABS, jak wszyscy wiedzą, nie służy do tego, żeby skracać drogę hamowania, tylko po to, żeby pozwolić, że tak powiem,
Umożliwić kontrolowanie auta, toru jego jazdy w trakcie hamowania, czyli omijanie przeszkód, skręcanie, żeby koła się nie blokowały i można było skręcać w trakcie hamowania.
tak. No tutaj nie ma co dyskutować. ABS jest potrzebny i tak dalej.
Na asfalcie.
Na asfalcie jest potrzebny.
W terenie jest niesamowicie złym systemem, który na błocie uniemożliwia hamowanie. W terenie, takim śliskim szczególnie, to ABS bardzo widocznie wydłuża nam drogę hamowania, bo opona nie jest w stanie wgryźć się w podłoże, bo system uniemożliwia jej zblokowanie. Jak widać, samochód bez ABS-u zblokował koła i zatrzymał się zdecydowanie dużo szybciej. Jak MTK zblokowałem, to myślałem, że mi most wyrwie z przodu. W przypadku jazdy w terenie, to opona agresywna typu MT daje nam najwięcej tej przyczepności, trakcji w terenie, czyli auto jedzie tam, gdzie chcemy i jedzie, nie ślizga się, nie zakopuje się, tylko jedzie. Także myślę, że na przykład w takich dużych, stromych podjazdach agresywna opona, która daje nam dobrą trakcję i panowanie nad autem, zapewnia nam dużo bezpieczeństwa.
Testy hamowania na takiej śliskiej łące. Chciałem zaznaczyć, że łąka jest moja prywatna, także możemy tutaj robić testy.
Wnioski są takie, że przy takiej samej prędkości autami o podobnej masie i oponach, to ten ABS nic w sumie nie zmienia. Ja tyle, że Compassem z ABS-em miałem kontrolę, gdzie jadę, ale na zblokowanych kołach Liberty bez ABS-u zatrzymał się w mniej więcej takiej samej odległości. Dalekiej, na trawie śliskiej, mokrej, to w ogóle jakby nie było hamowania.
Jakbyśmy nie chcieli tych testów zrobić, to się okazuje, że jednak im bardziej agresywna opona, tym lepiej robi w takim, no, śliskim terenie jak ta trawa.
Oczywiście, że Samuraj jest trochę lżejszy, mniejszy, czyli rzeczywiście powinien lepiej hamować, ale z drugiej strony ma no teoretycznie najgorszą oponę w ogóle na asfalt, z kolei najlepszą w teren, czyli ten Simek zebrał tą trawę i się wgryzł. Zobacz, jeżeli włączysz tryb terenowy, nawet w takim suwie, to automatycznie jest wyłączona kontrola trakcji. Czyli producenci wiedzą, że w terenie pewne rzeczy przeszkadzają i je z założenia wyłączają, tak? To dlaczego na przykład nie ma takiej opcji w tych terenówkach, że możesz też wyłączyć ABS? Z czego to może wynikać?
To się bierze prawdopodobnie z przepisów dotyczących homologacji pojazdów, że te przepisy wymagają, żeby samochody od któregoś roku wszystkie posiadały ABS. Jest tak, że samochodem z napędem terenowym, tak jak twoja żona potrafi po asfalcie jeździć z reduktorem, da się wyjechać na asfalt w trybie terenowym i samochód będzie jechał i wtedy nie będzie miał tego systemu.
Jeszcze, Paweł, trochę.
Czujniki pokazujące nam stan ciśnienia w oponach fajne są na drodze, bo wiemy, że na przykład przebiliśmy oponę i zaczęło nam schodzić powietrze i musimy szukać wulkanizacji. Ale w terenie, w sytuacjach, w których musimy spuścić ciśnienie, żeby auto miało lepszą trakcję, no to te czujniki niestety cały czas będą wywalać nam błąd, że mamy niskie ciśnienie i nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić. Koła się zatrzymały. Przez pierwsze, powiedzmy, sekundę hamowania czułem, że auto jeszcze jedzie siłą rozpędu, ale w pewnym momencie ta opona gdzieś się tak wgryzała pod tą trawę i momentalnie stawałem praktycznie na równo z połowę lżejszym kompasem.
Jesteśmy w miejscu, które wszyscy znają, jest to górka z prologu na Bałtowie i dzisiaj będziemy tutaj symulować takie warunki właśnie trudnego podjazdu pod taką górkę, która jest śliska, ma mokrą trawę, spadł deszcz i tak dalej. Moim zdaniem właśnie takie podjazdy to jest najgorsze wyzwanie i najtrudniejsze dla wszystkich samochodów terenowych, bez względu na to, czy są nowe, stare, czy mają miliony systemów wspomagania. Pamiętasz, jak byliśmy w Szkocji?
Pamiętam.
Pamiętasz w Szkocji, jak były te dramatyczne podjazdy pod górkę? Ja powiem Ci, wtedy naprawdę miałem pełnego pampersa. Ja nadal, jak oglądam ten materiał, to mam...
Nie, ta Grand Vitara, która zaczęła się zsuwać w kierunku przepaści, to tam wszyscy tylko patrzyli i ole, będzie ujęcie.
Marek! Marek! Jesteś! Idziesz, idziesz, idziesz!
Czekajcie, stój, stój, stój! Kręć, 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 kręć!
Ej, dawajcie na dół!
Wyciągnij coś z samochodu i podłóż pod koło, jak ma.
Nie, tutaj będzie stał.
Chemika! Połóżcie prezesa pod koła.
Co mógł zrobić kierowca w takiej sytuacji, żeby poprawić swoje bezpieczeństwo? Bo moim zdaniem to jest najgorsza sytuacja, najbardziej niebezpieczna sytuacja offroadowa. Takie podjazdy i zjazdy z takich śliskich górek. Myślisz sobie, że za pierwszym razem jak ci się nie udało, to drugim razem musisz się mocniej rozpędzić. Jak się bardziej rozpędzisz, no to jednak nie masz tej kontroli takiej nad tym podjazdem, bo zacznie cię rzucać.
Tak, gdzieś tam auto wyskakuje.
I tak, oczywiście każdy zna zasadę, że pod górki wjeżdża się pionowo i też pionowo z tych górek się zjeżdża. Ale zaczyna ci się coś ślizgać, nie wiesz, w jakiej pozycji masz koła z przodu, nie wiesz, czy się obrócić i sprawdzać, jak lecisz i tak dalej. Wiesz, tych rzeczy, które musisz sobie uświadomić w ciągu jakby ułamka sekundy i podjąć dobrą decyzję, jest mnóstwo. Jeżeli podejmiesz złą decyzję, to lecisz z tej góry i jakby nic się nie uratuje, żaden system.
Po pierwsze dobra opona, bo dobra opona daje w terenie bezpieczeństwo i na takich stromych górkach jestem w stanie powiedzieć, że Simex jest najbardziej bezpieczną oponą. No najważniejsze jest to, żeby na podjazdach jechać dobrym tempem, nie za wolno, żeby auto miało, nawet jakby traciło swoją trakcję, to swoją masą i pędem podjechało i jechać w wyższych partiach obrotów, żeby nam po prostu nie brakło mocy. Bo najgorsze jest to, jak auto w trakcie podjazdu nam się zatrzyma, zacznie się gdzieś zsuwać albo będziemy mieli problem ruszyć. Cofać autem z podjazdu na dół czasami 100 metrów czy coś jest bardzo trudno, bo auto na wstecznym nie prowadzi się tak fajnie jak do przodu. Możemy łatwo się obrócić w poprzek i wtedy zrolować. Także starajmy się zrobić tak, żeby udało nam się wjechać na podjazd za pierwszym razem, dobrym, całkiem szybkim tempem i utrzymując zakres obrotów w tym miejscu, gdzie nasz silnik ma najwięcej mocy. Taka sytuacja, jak właśnie to ślizganie się na trawie na podjeździe, pokazuje to, co robią opony w terenie. Ten samochód ma zwykłe szosowe letnie opony i ma problem, żeby zakręcić pod górę, ruszyć na trawie. A nawet jeśli miałby zwykłego ATK, to już byłoby dużo lepiej i by pewnie lekko zamielił i ruszył, a na agresywnym MTK to po prostu wbiłby jedynkę na reduktorze i po prostu by ruszył i wjechał na górę. Także to bardzo dobrze pokazuje, co znaczy bezpieczeństwo zapewnione przez dobre opony w terenie. A w tym oto kompasie jest ABS, jest kontrola trakcji oraz są wszystkie systemy dostosowujące się do danego typu terenu, działające trochę jak blokady na zasadzie dohamowywania kół za pomocą układu hamulcowego.
Ja na przykład lubię ten system asystenta zjazdu z górki, czy jak to się tam różnie nazywa, bo wydaje mi się, że jeżeli ktoś jest niedoświadczony i dla bezpieczeństwa włączy sobie ten system, To ten samochód jakby nie zrobi mu krzywdy. On po prostu zacznie się zsuwać maksymalnie wolno, ale jednak jednocześnie pozwoli, żeby te koła się kręciły, a się nie zblokowały. Co jeszcze z tych nowoczesnych systemów przyjęło się w terenie i pomaga? Moim zdaniem pomaga na przykład kamera cofania i kamerę cofania zauważyłem, że już nawet w zmotach to się montuje.
To bardzo pomaga. No bo szczególnie w zmotach nie widać nic do tyłu, z tyłu masz chłodnicę i w ogóle, <laughs> ale kamera cofania i druga rzecz przy kamerze cofania, wskaźnik skręconych kół. To jest najlepsze, co wymyślili przy kamerze cofania. Poza tym jakby w lusterkach widzisz to, co jest w lusterkach, ale najczęściej auta nasze są wysokie, jakieś pieńka nisko czy czegoś nie widać. Więc na kamerce cofania możesz precyzyjnie wycofać, do drzewa podjechać. To jest super i w każdym starym aucie, jak mam możliwość, zakładam kamery cofania. Właśnie w terenie chyba mi się przydaje bardziej niż na mieście. Compass, mimo że ma bardzo mały wykrzyż, to ma systemy blokujące koła, które trochę zastępują blokady i bardzo dobrze sobie poradził w takich miejscach, bo co chwilę odrywało mu się albo tylne lewe, albo przednie prawe koło na tych wykrzyżach, a mimo wszystko cały czas napęd był przekazywany na podłoże i jechał. Tak, ten system działa i z tych wszystkich mniej terenowych niż Wrangler Jeepów, które testowaliśmy, to naprawdę ten system bardzo pozytywnie zaskakuje i pozwala tymi autami jeździć naprawdę w ciężkim terenie. Teraz jedź prosto, wyprostuj koła i jedź prosto. I tu mamy przykład tego, że brakło właśnie wykrzyżu i bez wykrzyżu po prostu napęd nie jest przekazywany, bo nie ma ten samochód blokad, ani systemów blokujących koła za pomocą hamulców. Może ma trochę więcej wykrzyżu niż ten Compass, ale mimo wszystko brakło go i auto nie jest w stanie jechać dalej.
Co twoim zdaniem jest takie najistotniejsze w tym wszystkim, co wyszło z naszych testów?
Rozsądek jest najważniejszy w bezpieczeństwie i najważniejsze jest, żeby znać granice swojego auta.
Czyli jednak żaden system nie zastąpi zdrowego, rozsądkowego myślenia, no i oczywiście porządnej opony. Bardzo długo myślałem nad tym, jakie systemy można jeszcze wprowadzić i powiem Ci, że wymyśliłem system, który szczególnie w naszym kraju dramatycznie poprawi bezpieczeństwo i to jest pomysł godny Nagrody Nobla. Wyobraź sobie, że idziesz do salonu i możesz kupić auto, nie wiem, 30-50% taniej, tylko pod warunkiem, że ono ma zainstalowany system, który sprawdzi, czy jesteś trzeźwy, jak wsiadasz i zaczynasz prowadzić. Czy to nie jest genialny system bezpieczeństwa, szczególnie w naszym uroczym kraju?
Wiesz, takie systemy istnieją jakby i na przykład wystarczy dmuchnąć w nie sprężonym powietrzem w sprayu.
No ale zobacz, czy nie czułbyś się jakby, nie czułbyś takiej dumy, że kupiłeś samochód, który, no wiadomo, że auta sportowe mają tam oznaczenia RS, jakieś kolorowe paski i tak dalej. A tutaj miałbyś taki napis z tyłu, nie wiem, Absolutnie trzeźwy kierowca, czyli taki skrót miałbyś ATK, co nie? I wszyscy jadą za tobą i mówią, kurna, no gość to jest jednak szacun, co nie? Odważył się kupić samochód, który nie pojedzie, jeżeli nie będzie trzeźwy. I to według mnie prestiż na dzielnicy byłby o wiele większy niż, wiesz, tam jakieś bulgoczące auto, co nie?
A ile mniej samochodów na drogach w niedzielę?
No i gdybyś taki system połączył na przykład z kolejnym moim genialnym pomysłem, czyli z systemem, który szczytuje znaki, na razie jest to system taki trochę bez sensu, ale gdyby ten system zapisywał w pamięci, z jaką prędkością jechałeś, kiedy odczytał znak i na przykład, nie wiem, no i klasyka, jedziesz tankować i pan mówi: o, pana komputer powiedział, że pan bardzo dobrze jeździł przez miesiąc, ma pan zniżkę 50% na paliwo. Albo jedziesz robić przegląd i tam serwis szczytuje te wszystkie dane i mówi, kurde, super kierowca, no żadnych przekroczeń prędkości, darmowy przegląd. Pomyśl, jakby to zmieniło oblicze polskiej motoryzacji.
Ja wiem, ale jakby wszyscy...
Gdybyś dostał taką szansę, że rzeczywiście kupujesz samochód w promocji, nie dlatego, że jest elektryczny, tylko dlatego, że właśnie ma taką kontrolę trzeźwości.
Chętnie bym kupił za pół ceny z takim systemem.
I normalnie, no właśnie, jeździsz trzeźwy, czyli zostałbyś doceniony przez producenta, a z drugiej strony od razu by była eliminacja pewnych osób, które, że tak powiem, uważają inaczej.
I tak jeżdżę trzeźwy.
I moim zdaniem to właśnie to są te kierunki. Nieodkryte, a zobacz, ja na to wpadłem. Czyż to nie jest genialne?
Nie.
<laughs> Nie. Nie, dobra.